Witam tutaj Wichu jeden dziewięć dziewięć trzy.
E, człowiek biegnie. To ty, to, to ty, to...
To ja, to ja, to ja.
No koleś, weź mnie nie strasz.
Witam ty. Gdzie ty? Ej, tu ktoś jest! Ty, tu, tu ktoś na proxy napisał.
Jest tu, ej, na samochodzie stoi, z kijem baseballowym.
Gdzie? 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 Tam? Kto?
Gdzie ty go widzisz?
No tu, na białym samochodzie.
Ja biegnę na... Czekaj.
A, widzę, widzę go, widzę go. Widzę go.
Strzelaj do niego, masz karabin.
Czekaj, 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 czekaj. On ma broń?
Nie, kij baseballowy.
Friendly, ale piszę, że friendly.
Pisze, że friendly. To miejmy go na oku, ale nie zabij.
O, Ultrax, może mnie nie zostawiaj z zombiakami, co?
Aha, dobra. <laughs> Jezus Maria, muzyka. Nie, nie trafię.
To weź, to weź, słuchaj, zrobimy tak.
Chodź tu.
Um,
Osłaniaj mnie, idę do tego. <laughs>
mhm. To zro zrobimy tak. E, miejcie go na oku, nie? Żeby nas od tyłu gdzieś nie zajął, nie zajęło.
Do Ultrax niech pilnuje, bo ma karabin, nie?
A tak, spilnuj go.
Aha.
Notkę ktoś zostawił.
Wchodzę tutaj, będę go zza okna obserwował.
Tak, tak.
Nie ruszę się, bo cię zabiję. On cię na muszce.
M dziewięć Helmet Urban, ty.
No up.
Napisz mu ten. Don't move. <laughs>
<laughs> M dziewięć helmet nie chcę.
Mhm.
Wichuj. Idziemy stąd? Zostawić tego kolesia i idziemy? Bo można było go to, no, zabić, ale...
Nie, nie, nie ma sensu.
Się ma bandaże, ma mały plecak, to nie opłaca się go zabijać.
Mm. Gdzie jesteście? Ej, zostawiliście mnie z nim sam.
Co? No chodź, za, za komisariatem jesteśmy.
Chodź do tego tutaj, bo czasem jest w tym, tym dużym tym onem.
No i tu byliśmy z Wichem.
Nie biegaj. <gasps> Fuck!
Napisał, że nie ma problemu, lol.
Głodny jestem. Shit. Eat.
Tu jest pusto.
Eat. Praktycznie mi nic żarcia nie dało. Macie żarcie
Dobra, to słuchajcie,
Dobra, idziemy dalej.
jakieś?
to słuchajcie, to słuchajcie, przejdziemy się teraz do Campus City, czy to nie, bez, bez broni to nie, nie ma sensu tam iść, według mnie. E, powiem tak, e, pójdziemy do Smallville, jest na lewo.
Zombiak za tobą, Ultrax.
Na lewo do Smallville?
Nie, nie opłaca się chodzić do ten, do takich miast.
No, gnoju, giń.
Kto to strzelił?
Ktoś strzelił? Ktoś strzelił?
Nie strzeliłem.
Ja, słysz, ja słyszałem strzał z tego, z tłumika. Dwa razy.
Nie, to młotek, taki dźwięk ma. Patrz.
No nie mów, że młotek wydaje dźwięk jak karabin ze tłumikiem.
Taki dźwięk słyszałeś?
No. Takie...
<laughs>
Ciu! Ciu!
O, tam on biegnie. Dobra. No on ma maczetę chyba. No.
Zombiak!
Nie, kij baseballowy metalowy.
Nie, ja widziałem jakby... A, metalowy. To się odbijało. Te, tu byliśmy już, nie? Nie.
No co z tego?
Nie.
My, my byliśmy.
Nie byliśmy.
Aha, wy tak.
To będziemy teraz e, szli... W... Tam jest drugi domek.
Chodź na lotnisko. Chodź na lotnisko zobaczyć, co jest na lotnisku.
Tu, tu, tu. Co? Taki to kawał drogi?
Nie radzę.
Nie, tak daleko to nie, pierdzielę to.
Ja tam
Tam
Tyś szedł cały dzień.
byłem.
U.
I co tam było, Uzus?
Co? Karabin znalazłem, ten A K i dwa pistolety zwykłe.
Aha.
Wow, ale mam spadek F P S-ów.
To weźmy, zróbmy tak. Przejdźmy się do, do lasu i zróbmy mały, mały, mały break.
Czekaj. Zabijcie tego zombiaka, ile jest tu do domu jeszcze, zobaczcie. Bo tu w nim nie byliśmy. Lol, kto mnie strzela?
Kurwa, strzela ktoś.
Jest koleś!
Ugh!
Snajper!
Fuck!
Fuck! Żyję!
Zginąłeś?
Żyję! Żyję, kurwa. Żyję, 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 żyję.
Snajper.
A ja go nie widzę.
Gdzie? Gdzie on jest?
Dwóch! Ich jest dwóch!
Gdzie? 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 Gdzie?
Na, na wprost za skałami, tak jak my żeśmy przyszli.
Gdzie? Nie widzę.
Jest akurat mam...
Ktoś z domu wychodzi u ciebie.
To ja, to ja wychodziłem z domu.
Kuźwa. Ty, ten, dalej, zabijmy ich.
Są, są.
Gdzie? Gdzie?
Chowają, chowają się za, za skałami tam, gdzie ten. Gdzie my żeśmy przyszli stamtąd.
Aha.
To jest gorsze, że akurat mam lagi.
Ale ty. Daj mi ten M czternaście, murzyn.
Czekaj, czekaj, ja właśnie sam... Najwyżej zabiję mnie, to weźmiesz to, czekaj. Kurde, mam jedenaście F P S-ów akurat.
Daj mi to M czternaście. Gdzie jesteś? Gdzie? O, tam widziałem kogoś. Gdzie jesteś ten? E, Ultrax?
Ja jestem w tym domu białym.
Uzus raczej?
On tam, tam dalej jest.
W białym domu.
Zachowa się za kamieniem.
W białym domu? Fuck.
Leży za kamieniem.
Jakim kamieniem?
Za tym kamieniem to ja się położyłem przed.
Jest na...
O kurwa, strzela do mnie! Ło! Żyję. Wiem już gdzie, wiem już gdzie.
Zakryj się.
Dobra, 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 wiem już gdzie. Wiem już gdzie.
Chciał do mnie strzelić.
Strzela cały czas. O, kurwa, za drzewem jest, za drzewem jest.
Wiem, czekam aż skończę.
Ja się leczę.
Wow, to ty?
Strzelaj shotgunem downie, bo nie masz szans.
Ta. Wiem, że nie mam szans, on cały czas do mnie strzela. Dobrze, że mam te, te apteczki.
Boże, ale mam spadek F P S-ów, ale mi to...
Weź, daj mi ten murzyn, ej! Murzyn, chodź tu, daj mi.
Dobra, czekaj, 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 ja tam już idę. Ja już się czołgam.
Nie wiesz, gdzie on jest w ogóle?
Tak, za skałą tam na tym.
Ja muszę zmienić ten miejsce.
Może piszcie, żeby nie strzelali czy coś.
Nie.
Nie! Zabiję, on strzelił, zaczął strzelać, kurde. Trzeba go zabić.
Czekaj, może uda mi się go podejść.
Czekaj, no ja tu się czołgam jak coś.
Jezu, murzyn. Murzyn, to, to może daj mi ten.
Czekaj, bo teraz się zgubiłem. Aha, tu jest to.
Wy jesteście w tym domu czerwonym?
Mm.
No ja, ja tu jestem w tym domu, nie wiem, czy on jest czerwony.
Ja się czołgam.
Patrz, patrz przez drzwi. Widzisz mnie?
O kurwa, strzela, strzela do mnie jak napierdziela, no. Widzę, widzę cię, widzę.
Ich jest dwóch! Ich jest dwóch! Jeden za drzewem, drugi za kamieniem.
No, napierdziela do ciebie?
Dobra, ja się czołgam i zabiję ich jakoś. Dobra, widzę cię tam. To ty tam biegasz, nie chyba? Nie, to nie ty biegasz!
Gdzie? Kto biega? Ja jestem w domu.
Ten, Uzus ma czerwoną kamizelkę, nie?
Tak.
Tak.
Jest ktoś jeszcze jeden tutaj, chyba bez broni, ale...
Gdzie?
Nie wiem gdzie.
Jezu.
Widziałem po prostu.
Czołga tam pod górę jeden.
Ja muszę zmienić miejsce, bo tutaj jestem tak odsłonięty. Nie wiem. Weźcie, nie wchodźcie do tego domu, bo jak ktoś wejdzie tutaj do tego domu, gdzie jestem, to zabiję go. I ja nie, nie, nie będę miał...
Czekaj, nie, oni się wycofują na razie. Może nie czołgaj się tam. Oni cię mają jak na muszce.
No ja chciałem nie zabić.
Gdzie murzyn jest?
Przy płocie się czołga.
Wiem. O, kurde.
Murzyn, ja cię, ty masz mnie po lewej, za samochodem zielonym. Widzisz mnie? Czołgam się.
Tak, dobra, to tam ktoś biegł, to nie byłeś ty. Je, i biegnie!
Gdzie?
Nie, to jest zombiak, to jest zombiak, ale ktoś był inny z plecakiem, widziałem.
Tylko strzelaj do niego, nie? Jak tylko zobaczysz. Tylko nie da mnie czasami. Hmm.
Jest, za drzewem się kampi cały czas.
Co, mam iść tam w stronę?
Za drzewem cały czas siedzi?
Ale za którą?
Ale drugi, a drugi, a drugi gdzie jest?
Tak. Nie wiem, nie, nie widzę go.
To źle. Muszę od tyłu zajść.
Żeby nie wszedł, żeby nie wszedł wyżej tylko.
Oni będą się ten zmieniać.
Kurde, no nie mam broni.
Ja, tak. Ja mam, a mówiłem, że murzyn mi dał, to teraz miałem lagi, no ja.
<laughs> Zaryzykować i dobiec do was?
Co?
Czekaj, ja mogę zaryzykować, podniesiecie ode mnie broń najwyżej.
Zginiesz.
Nie, nie.
Nie! Ja nawet nie wiem, ja nie wiem, gdzie jesteś, murzyn, kurde.
Czekaj, Murzyn.
Dobra, to już sobie...
Murzyn, czekaj, ja do ciebie biegnę.
Posz, poleciałeś tam gdzieś daleko i nie, to daj Uzusowi broń.
No,
On ich zestrzeli.
Biegnę do ciebie, Murzyn. Strzela do mnie.
no ja wam dam... Widzę, widzę jak strzela coś.
O, o.
Uciekaj, uciekaj.
Wi sam cały czas tam.
O, ale dostawał.
Weź! O, widzę cię, Uzus.
Uciekaj, uciekaj.
Dobra, żyję.
Żyjesz? Żyjesz.
Tak.
Uważaj, oni są tam.
Wiem.
Masz broń? Jakąś?
No, wyrzuć mi, szybko.
Czekaj, bo krwawi, że muszę się tu cofnąć, bo to widać wszystko przez to.
Kurde. Murzyn, zabiją nas przez ciebie.
No dawaj, rzucaj już.
Dobra, inwentory. Drop item. Weź. Ja sobie equip.
Mam, dobra.
Szybko, szybko, bierz, bierz i napierdalaj do nich.
Dobra.
Dawaj, Uzus, rozwie...
Zaraz, poczekaj, mam tylko trzydzieści naboi, nie mogę tego stracić, rozumiesz?
Aż, aż dwa do nich, oni już dużo stracili. Zabij ich po prostu. Ja zobaczę, czy oni są sam. Są. Biegnie, biegnie, widzisz? Napierdzielaj. Dobrze, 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 dobrze.
Pomogę ci jeszcze tutaj.
Jest, padł, padł chyba.
Dostał, ale... Nie... Padł? Nie, położył się. Drugi zmienił miejsce, nie ma go za drzewem. Lol, od tyłu będzie. Pilnuj tamtego.
Gdzie się położył?
Nie, on tam za skałą się położył.
No widzę, mam go.
O,
Lol,
A drugi...
shit, ale strzela.
<laughs> strzela do mnie.
O, dostałem.
Ja drugie...
Je, widzę ich. Strzelają stamtąd.
Gdzie? Są dwóch tam jest? Jest dwóch?
Tak, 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 tak.
Tak, cicho.
Masz pistolet. Daj mi pistolet może. Chyba że chcesz mieć broń. Da, zamienisz.
Czekaj, chcę mieć broń, bo akurat ogarnąć ogarnę, nie mam aż takich lagów. Znaczy...
Wow. Kto to strzela teraz?
Ja.
Ten...
Zabiłeś kogoś?
Nie jeszcze.
Ja patrzę, czy tam nie ma... Kurde. Weź, może murzyn zamień się ze mną. Dam ci pistolet za strzelbę. Dobra.
Ja sam mam pistolet, ty masz...
Dawaj, dawaj, dawaj.
Aha, dobra, ty chcesz strzelb... Dobra.
No. Weź.
To czekaj.
Rzucaj.
Tory...
Szybko, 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 szybko.
Item.
Uważaj, bo oni są tam. Mam zero naboi.
No. Dobra.
Ale dostali. Co, co masz za broń?
To ty musisz teraz...
A, ja mam do M dziewięć naboje. Znaczy do dziewięć milimetrów mag.
Widzę, widzę cię. O!
Ty ja lecę z tym shotgunem na pałę i zabijam.
Nie, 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 nie.
Nie, jeden jest, oni mają mało H P.
Weź, pilnuj.
Bo obu trafił.
Pilnuj, pilnuj. A ja też miałem mało H P, ale się bandażowałem. Musisz pilnować, murzyn, czy żeby nas od tyłu nie zaprzeszli. Widzisz kogoś?
Nie, oni, oni są cały czas za drzewem. Albo wycofujemy się?
Nie wiem, dobrze by było się wycofać.
Jezu, muzyka głupia.
<laughs>
O, czekaj, widzę, widzę.
Ty masz, Wichu, strzelbę? Czy murzyn?
Nie.
A murzyn...
Nie ma.
Daj, daj, masz amunicję? Rzuć.
Ja mam do, do strzelby właśnie.
No, ale do dziewięć milimetrów.
No mam dziewięć milimetrów, a ty masz dziewiątkę? Masz na, naboje. Nie strzelaj, dał nie na ten. Masz naboje leżą.
No, dzięki. Co nie strzelaj, kurde, trzeba ich zabić jakoś. Trzeba się wycofać, słuchaj. Zrobimy tak.
Murzyn, masz tą M cztery, daj mi shotguna.
To są szesnastko puste naboje, ej.
Nie. Ej, nie możemy się wycofać tak. Chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Daj mi shotguna.
Ej.
No już, zaraz, poczekaj.
Drop item, co jest?
Ty, mamy inne naboje, to jest do tego, do innego.
Dalej, chodźcie za mną, przy płocie. Zmieniamy miejsce. Musimy iść tak do lasu. Do lasu. W lesie nie będą nas dokładnie wiedzieli. Tu mają nas na muszce. Tylko musicie tak iść, żeby...
Dobra, ja muszę zaraz przerwać nagrywanie, bo straszne to jest.
Czekaj, ja tu patrzę. Ten tam... Dobra, biegniemy. Kurde.
Czekaj, bo tu on ma was na kamie- za kamieniem na muszce, rozumiesz?
No dobra, dobra, ja właśnie sprawdzam tutaj. Czy nie, nie ma nikogo?
On zaraz za drzewem tu jest, uważaj.
Chyba widzę. O, kurwa.
No.
O, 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 o.
A, bandaże. Patrzcie.
<laughs> Nie trafił mnie ani razu. <laughs>
Oj, napierdzielają we dwóch. Ej, weź, weź trochę odsuń się. Uzus. Nie wiem, gdzie kwiaty są.
Czekajcie, ja nie mam nic. Dobra, bo jeszcze młotek też mieć.
Hmm.
Ale akcja.
Kurde.
Ale akurat przy takiej akcji mam nagle taki nagły spadek F P S-ów. Ja pierdzielę. Wichu zabija ich.
Tak, gdybym jeszcze widział. O, tam jest. Ja mam skill z osu, ale nie widzę dokładnie przez drzewa.
Wiesz co?
Przez drzewa.
Nie strzelaj, Wichu, nie strzelaj.
Tak, gdzie?
Odwrócę ich uwagę.
Mhm. Mam ostatni magazynek.
Odwrócisz ich uwagę. Pilnuj murzyn tyłów.
<gasps> Auć, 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 auć. Już wiem, gdzie jest.
Masz. No, on jest na górze. No urwa. Zginiemy, wiesz o tym, nie?
Wiem.
<laughs>
Jakbyś mógł zabić, jeden jest na tej górze tam właśnie, to jest za tą skałą, to jest najgorsze.
Wiem. Tam widzę... O, mi się dźwięk zbugował trochę.
<laughs> Jestem w lesie już.
Dobra. Dobra, słuchaj, musimy biec do lasu jakoś. Ale za zamienić się musimy. Dobrze by było, gdyby jeden strzelał, a drugi biegł.
A wiesz co? Nie lepszy pomysł po prostu się wylogować?
Co? Hmm. Tak? Zmieniamy serwer? Nie, po co?
Znaczy to ja, najlepsze było, jakbyśmy zakończyli już, bo akurat bym miał taki materiał, dobra.
Tak.
Ja, ja biorę quit, nie mam sensu tracić itemy.
Dobra, ja też już kończę.
siedem sekund.
Quit.
Dobra.
sześć,
<laughs>
Okej.
pięć. <laughs> Przegraliśmy bitwę.
Chronię, chronię.
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery,
Chronię. Cztery, trzy, dwa,
Ja już się lognąłem.
trzy,
<laughs>
jeden.
dwa, jeden.
Disconnect jest!
Dawaj, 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 dawaj. No szybciej, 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 no szybciej, no dawaj, no, no dawaj, no.
Dobra, udało się.
No, no, ja jeszcze nie.
Ja już.
Lol. O Jezu, dobrze.
Dobra, ja kończę nagranie.
O. O.
Ja też.
Tak, to więc e, była taka akcja, tak więc e, komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam.
No.
E, o, jeszcze, taka, ja, jeszcze taką jedną rzecz powiem.
Już.
E, mam tutaj cztery postacie, piąta, no niestety się nie udało mi zdążyć jej zrobić. E, otóż tutaj jest wichu jeden dziewięć dziewięć trzy ze spacją, a wichu jeden dziewięć dziewięć trzy bez spacji jest, to nie jestem ja, o, ktoś mi zajął właśnie. No, ja jestem wichu, wichu jedenaście, wichu jeden i wichu ze spacją jeden dziewięć dziewięć trzy.
A, mo a moje niki widzicie.
Tak.
<laughs>
Dobra, tak więc komentujcie, subskrybujcie, pa pa!
Na razie.
Pa, pa!